Siemanderko, z tej strony oczywiście Kawa, ja was witam w kolejnym odcineczku. Dzisiaj sobie pooceniamy gildię. No i co, rozdamy 3 rangi, tak, bo udało wam się oczywiście dobić pod ostatnim filmem 150 lajków w górę. No i dzisiaj sobie rozlosujemy 3 EVIPy na 30 dni. Chcę wam też powiedzieć taką małą, króciutką wiadomość. Zostały zaktualizowane Bedwarsy i jeżeli po prostu graliście sobie na Bedwarsach, wejdźcie, zobaczcie, jak to wszystko fajnie wygląda. Oczywiście kity zostaną, czyli zestawy zostaną tam dodane na dniach. Tak samo monety. No to co, przejdźmy może do rozlosowania, w sumie do rozdania. Do rozdania 3 EVIPów na 30 dni. Pierwszy zwycięzca jest to szef szefów, naprawdę bardzo fajny nick. EVIP 30 dni. Dobra, drugi zwycięzca jest to oczywiście Caritas Polska. Caritas Polska, EVIP 30 dni. No i co, już ostatni zwycięzca w tym odcineczku jest to oczywiście Kolpak. Kolpak Groszek. EVIP 30 dni. No a jeżeli ty chcesz zgarnąć takiego EVIPa na 30 dni, no to wystarczy, że zasubskrybujesz ten kanał, zostawisz oczywiście lajka, no i pamiętaj o komentarzu z twoim nickiem. Możesz też napisać jeszcze tak swojej gildii, a wtedy jeżeli cię wylosuję, no to nie dość, że wygrasz EVIPa, jeszcze ocenię twoją gildię. No to co, my lecimy oczywiście z ocenianiem gildii. Ocenimy sobie dzisiaj 5. No dobra, znajdujemy się na terenie gildii Alt. Zobaczcie, jak ta gildia się prezentuje. No powiem wam, że troszeczkę takie mini zaskoczenie. Gildia ta postanowiła wybudować dość bardzo fajny zamek. Zobaczcie, jak on się prezentuje. Tutaj mamy wejście oczywiście. No i mamy tutaj takiego mini żółwika w środeczku. Tutaj mieliśmy jeszcze jakieś takie w ogóle przejście. Zobaczcie, jak to fajnie się tu w ogóle wszystko prezentuje. Ten most, tu powinna być jeszcze taka lawa na dole i naprawdę by to mega wyglądało. Naprawdę spoczko, spoczko. Pierwszy raz chyba coś takiego widzę, że gildia wybudowała sobie taki mini zameczek. W sumie już go na pewno widziałem na poprzednich edycjach. Wydaje mi się, że ta gildia buduje podobne zamki, tylko bardziej rozbudowane. Tak mi się wydaje, że to na pewno chyba że to była ta gildia. Dobra, lecimy na dół, lecimy na dół. W sumie jeszcze zabezpieczenia. Zabezpieczenia w sumie nie mają terenu tutaj za bardzo wyrównanego. Co do zabezpieczeń, no to też ich może nie myć. Dobra, tutaj mamy w ogóle jakieś wejście. Zobaczcie, tu jest jakiś ten skrzyneczka. Aha, dobra, czyli to jest taki taras taki widokowy. Zamurujemy to sobie, nim tu oczywiście zamkniemy tą skrzynię, żeby nie było, i wejdziemy sobie na sam dół, zobaczymy, jak ta gildia się prezentuje. Dobra, tu mają od razu jakieś jajeczko. No i co? Co tutaj mają? Enchant na górze. Wow, dobra, enchant na górze.
Nad tabliczką. <laughs> Dobra, okej, tutaj mamy jakąś stołniareczkę, tutaj jest jakaś skrzyneczka. Tu chyba był jakiś śmietniczek, no ale chyba tego śmietniczka nie ma. Dobra, czyżby tu jeszcze jakieś inne przejścia były, takie jakieś ukryte bądź tajemnicze? Chyba nie, chyba nie. Tu w ogóle chyba sobie postawili tego, postawili sobie tutaj tego boy farmera. Czekajcie, muszę stąd wyjść w ogóle. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Tu jest jakiś pokój, ale jest on troszeczkę chyba zgryfowany. Pokój lidera, zobaczcie, pokój lidera doszczętnie praktycznie zniszczony. Zobaczcie, mieli tutaj wbite chyba, albo i też nie ta. Zobaczcie w ogóle, jaki mają dość krótki, tutaj nie krótki, tylko no nie szeroki. No tutaj naprawdę ten teren gildii no nie został pewnie powiększony. No i dlatego ta wbitka była dość tak szybko, na szybko zrobiona. Dobra, tu jakieś pokoiki, no rzucaki na pewno tu poszły, więc myślę, że tutaj chyba nie zostawimy tej nagrody, tylko wydaje mi się, że jakoś tak na górze. Dobra, no to co? Myślę, że chyba damy nim to w tym miejscu. Czekajcie, tu nim może jakoś tak zaremontujemy, albo w sumie nie. Dobra, czekajcie, gdzie by nim dać tą skrzyneczkę? Dobra, tu ją damy, tu ją damy, to chyba będzie najlepsze miejsce. Postawimy skrzyneczkę, damy jakieś tutaj premium case'iki dla nich. Damy tak z 20 premium case'ów. Dołożymy też jeszcze do tego kluczyki. Też nie, dajmy 15 klucz, no bo w sumie zamek mieli bardzo fajny. Szkoda, że tutaj po prostu nie pomyśleli nad tym, aby powiększyć swój teren gildii. Dobra, kawa 1996 ty. Ja tą gildię oceniam takie, można powiedzieć, 7 na 10. 7 na 10, pomimo tych zniszczeń. Gildia naprawdę dość fajnie się prezentowała, a my lecimy oczywiście do następnej gildii. No dobrze, znajdujemy się na terenie już drugiej gildii. Zobaczcie, jest to oczywiście gildia Dope. Zabezpieczenia, powiem wam, że miodzio. Miodzio zabezpieczenia, praktycznie z każdej strony są one wykonane. No niestety tu mieli jakąś wbitę, ale zobaczcie, nie jest to aż taka dość, można powiedzieć, dość duża wbita, no bo było tutaj wbijanie od góry. I tutaj dwie krateczki, zaledwie dwie krateczki zostały, tutaj trzy krateczki maksymalnie zostały zniszczone, więc tutaj Kuboid naprawdę zdał swój egzamin. W sumie tutaj jest jeszcze coś równane, nie do końca tutaj chyba wyrównali swój teren. Dobra, lecimy. Lecimy na sam dół, zobaczymy, jak ta gildia się prezentuje. No naprawdę banery tutaj mają dość fajne banery. W sumie tutaj wchodzi się normalnie, żadnych stołniareczek. Zobaczcie, tu też jest w ogóle jakieś zejście w dół, pyk, drugie, pyk. Tu jest jajko, nie no, naprawdę zabezpieczenia to są troszeczkę fatalne w tej gildii. No nie powiem, że nie są tutaj za dobre, ale są naprawdę dość fatalne. Gildia chyba została doszczętnie tutaj obrabowana. Zobaczcie, nawet skrzynie z hopperami tutaj ktoś wziął. Nie no, naprawdę kozak, <laughs> kozak. Dobra, kolejne pomieszczenie. Też tu jakieś w ogóle pomieszczenie przekopane w ogóle.
Dobra, tutaj też, o, ale kowadła zostawił, zobaczcie, zostawił jeszcze tutaj położone nad redstone'em. Dobra, tutaj są jakieś skrzynie, w sumie w skrzyniach nic tak za bardzo tutaj nie ma. Zobaczymy jeszcze na Game Mode dwójce, zobaczcie, tu jest jakieś pomieszczenie, tu też jakieś pomieszczenia były. No i beacon, był beacon, też został niestety tutaj obrabowany. No dobra, zostawimy nim tutaj jakąś skrzyneczkę, w sumie tutaj są skrzynie, no to te skrzynie nim tutaj położymy. Dołożymy nim tutaj na pewno jakieś premium case'y do tej skrzyni. Damy nim 25 kluczy i do tego też z 25 premium case'ów. Dobra, 25 premium case'ów. Schowamy nim to do skrzyni. Siup, siup. Damy jeszcze tutaj obsydian. Kawa 196 T i ja tą gildię oceniam, naprawdę zabezpieczenia były dobre. 8 na 10, 8 na 10, a my lecimy do następnej gildii. No dobra, znajdujemy się na terenie już trzeciej gildii. Jest to oczywiście teren należący tutaj do gildii BTG. Zobaczcie, tak on się prezentuje. Wydaje mi się, że chyba coś już że coś ta gildia tutaj była oceniana. No ale nie wiem, czekajcie, bo położyłem tutaj tabliczkę. Oczywiście chciałem obsydian. W sumie żółwik naprawdę dość spoko się tutaj prezentuje. Góra też, w sumie zabezpieczenia dwukratkowe, ale na pewno zostaną one tutaj powiększone. Teren też jest tutaj, no tak delikatnie już można powiedzieć przerównany. Nas najbardziej interesuje dół gildii. Zobaczymy, jak ten dół gildii się prezentuje. Zabezpieczenia naprawdę dość spoczko. No to co, lecimy na sam dół. Lecimy na sam dół, tu oczywiście mają jajeczko gildii. Dobra, skrzyneczki, jakieś takie chyba mini przejście tutaj jest zrobione. Dobra. O, dobra, jesteśmy na dole, jesteśmy na dole. Zobaczcie, jak ta gildia się tutaj bardzo ciekawie prezentuje. O, zobaczcie, w ogóle jest tu jakiś gracz, oczywiście go pozdrawiamy, Mario. Dobra, tu chyba będą jeszcze robione jakieś pokoje. O, tu jest jakieś przejście, tu jest jakieś przejście. Pyk, pokoik. Tak, coś mi się przypomina, że chyba już w tej gildii musiałem być. No ale cóż, pamiętajcie, gildie wszystkie są losowane z komentarzy. Jeżeli chcesz, żeby to twoja gildia została oceniona w następnym odcineczku, no to pamiętaj o tym, aby zostawić tak twojej gildii, tak, twojej gildii. No i pamiętajcie, była też aktualizacja na Bedwarsach. Jeżeli graliście sobie na Bedwarsach, zobaczcie, jak to wszystko wygląda. Zostały dodane nowe mapki. W sumie też został ulepszony anti-cheat, tak, został ulepszony anti-cheat. Dobra, lecimy do następnych pokoi. Tu w sumie też są jakieś pokoje, ale chyba nie są one jeszcze tutaj zrobione. Albo ktoś tutaj, zobaczcie, ktoś ma tutaj dość naprawdę dużo tutaj zrobionych tych stołniareczek. Dobra, wiecie co? Zostawimy nim skrzyneczkę, zostawimy nim skrzyneczkę tak, zobaczcie, chyba ja tą skrzyneczkę musiałem jeszcze nim tutaj położyć, z tego co mi się wydaje.
Położymy tą skrzynkę tutaj, tutaj ją damy. Damy nim jakieś premium case'iki, damy nim premium case'iki w okolicach 15 premium case'ów i dołożymy jeszcze do tego kluczyki. Tak myślę, że z 20 będzie spoczko. Pyk, pyk. No i damy jeszcze tutaj ocenkę. Ocenka, myślę, wydaje mi się, że będzie tak gdzieś w okolicach, bo naprawdę dół był spoko, 7,5. W sumie zabezpieczenia jeszcze tam muszą sobie poprawić, a my lecimy oczywiście do następnej gildii. No dobra, my się znajdujemy już na ostatnim terenie w tym odcineczku. Jest to oczywiście gildia DMC. Zobaczcie, <laughs> mają w ogóle tutaj lawę jakąś. Półpłytki też tutaj są zrobione oczywiście, żeby się nie dało tutaj wybugować do góry blokami. Dobra, tu jest w ogóle jakieś tajemnicze przejście. W sumie takie przejście tutaj siup i jesteśmy na górze, ok. No i żółwik. Żółwik można powiedzieć taki dość kwadratowy. Lecimy zobaczyć, co jest w nim w środeczku. Tutaj w ogóle zobaczcie, są tutaj położone te bloki diamentów, znaczy te bloki złota, złota, złota. Lecimy na sam dół, zobaczymy jeszcze, jak się prezentuje oczywiście tutaj dół gildii. No i co? Jesteśmy na dole. Też tutaj jest zrobiony jakiś taki mini designik. Ciekawe, czy ktoś ma już tutaj jakiś pokój. Tu jest jeden pokój chyba przygotowany. Przygotowane tutaj pomieszczenie pod pokój. Jakieś tutaj pokoiki. O, zobaczcie, to są jakieś pokoiki tutaj mieszkalne. Wchodzimy, pyk. Oczywiście pozdrawiamy tutaj Maxi Koza. Sobie tutaj chyba coś kopię. Zobaczcie, coś tu, jakieś skrzyneczki, w ogóle ukryta skrzynia. Wow, wow. Wychodzimy z tego pokoju, <laughs> lecimy do następnego, w sumie chyba tak, tu jest jeszcze jakiś jeden pokój, tutaj zobaczcie, tu w ogóle będzie budowany pokój, więc tutaj gildia jest takim w okresie takim rozwoju. Dobra, wiecie co, zostawimy im skrzyneczkę w miejscu, w tym miejscu nim położymy, damy nim tutaj jakieś premium case'iki, damy nim 15 premium case'ów, do tego dołożymy też jeszcze premium case'y, 15 premium case'ów, dobra, otworzymy skrzyneczkę. Damy jeszcze tutaj obsydian, kawa 1996 ty. No i tą gildię oceniam na takie 7, 7, 7 na 10, w sumie 7 na 10. Dobra, my się już będziemy żegnać w tym odcineczku, bo zobaczcie, muszę tutaj zrobić porządek z multikontami. Marian Kostek 1, 2, 3, prawdopodobnie zostanie zbanowany na IP. My się widzimy oczywiście w kolejnym odcinku, postaram się nagrać dla was dzień z życia właściciela. No to co, do następnego odcineczka, yo, yo, yo!